Siemanko, z tej strony Kamixak siedem pięć zero dwa i witam was w piątym odcinku z O H V. Będziemy dzisiaj y, dokończywać, do, do, dokoń, będziemy kończyć malować i będziemy może próbowali ukraść jakiś katalizator, kto wie. No to co, jak się gra załaduje, to wtedy, to wtedy będziecie widzieć za chwilę. Jesteśmy, więc sobie kupimy jeszcze farby, bo nam się skończyło. Oczywiście, więc możemy jechać O H V-em i no i co, jedziemy. Odpal. I i będzie... A nie! No tak, bo już nieczynne, więc trzeba iść spać. dwanaście godzin. Hmm. To będzie trzecia w nocy, więc jeszcze sześć godzin. I, i wstajemy z łóżka i teraz jedziemy. Bo... Bo o, by o szesnastej byłoby nieczynne, co nie? Więc... Więc jedziemy. Teraz powinniście lepiej słyszeć grę, grę. Więc jedziemy do, do sklepu motoryzacyjnego. Ale odgłos ma. O Jezus, aż głośniej prawie. Zatrzymaj i teraz jedziemy tutaj. I teraz skręcamy w lewo.
Jesteśmy pod sklepem motoryzacyjnym.
Dzień dobry, co dla pana?
I farby, jaki to był?
Mamy szeroki asortyment części i akcesoriów do polskich samochodów.
L dziewięćdziesiąt, czy nie?
Przepraszam, że obsługuję pana tak w drzwiach. Mamy remanent.
E, tak. Czemu ja tyle farby kupiłem?
Do widzenia. Zapraszamy ponownie.
A to trudno, będę miał na zapas. Na zapas będę miał. E, no to puszka farby. E, no to tak. Jedziemy do domu i malujemy. Nie na czwarty bieg. Ej, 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 oj, oj. I skręcamy tutaj. Aha, co się stało? Jedziemy. Nie. Do przodu. Do tyłu. No to chyba trzeba zrobić tak. Yy, otwórz drzwi, wysi-, wysiadamy. I teraz tryb przepychania. I jak działa ten, ten przepychacz? No jak działa ten przepychacz? A nie wiem, ja zrobię po prostu tak. Obrócę. Obrócę. A i farby wyleciały. Trudno, no to obrócimy je. To, to. Albo po prostu popchniemy je w tą stronę. Pchaj. Pchaj. No pchaj, żeż. No pchaj. No co jest? No pchaj. Dobrze. Dobrze, nie. Pchaj, pchaj. No pchaj, żeż. Czemu to nie chce pchać? O, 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 o.
Jeszcze na autostradę by się przydało. Na autostradę. Te auto mnie w ogóle nie słucha. Te auto w ogóle nie słucha, co? No dajesz. Nieźle. Nieźle. Żeśmy to zrobili. Kucnij. Spacja. Kucnij, spacja. Kucnij, spacja. Może teraz coś dało. Pchaj, pchaj, za oponę. Nie, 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 nie mów, nie. No nie. O! O! Jak ja to zrobiłem? Jak ja to zrobiłem? Ja nie wiem, jak, jak to się robiło. No pchajżesz. No i tak blisko. Pchaj! No pchajżesz! Nie bądź. No co się dzieje? Może yy, tak? O, o, jest! Jest! Dobra. Pu- puszki. Z... Nie! Nie jedź. Ja to wyłączę. I teraz tutaj sobie damy. Drugi raz. Druga puszka. Trzecia puszka. No i czwarta puszka. I teraz sobie jedziemy. Jest. Jedziemy. Przez pole. Puszki są.
Mm, no to tak. Zmienimy sobie kamerę. Nie. Cofnij. Cofnij. Nie. Nie. Cofaj. Dobrze. Dobrze. Ha. Dobrze jest. Nie, no dobrze jest. Tylko trzeba trochę cofnąć. Idealnie. No to gasimy i teraz będziemy malować sobie. Może sobie ra- radio puszczę. To jest prostownik. Gdzie ja miałem radio? Gdzie ja miałem to radio? Gdzie ja miałem to radio? Radio... Chyba było gdzieś na zewnątrz. Tutaj będziemy jeszcze robić garaż, ale... Ale na razie nie mamy tyle budow budowców, żeby... E, nie pytajcie, czemu jest taka przerwa, ok? Trudno bez radia. A tu jest moja kolekcja puszek zużytych. A to już koniec tych, tej puszki, więc ląduję tutaj. Teraz, gdzie był wałek? Wałek. Zamacz pędzel. No to co, malujemy? Górę. A no tak, zapomniałem jeszcze zaciągnąć ręcznego. Więc wsiadamy i zaciągamy ręczny. E, e. E. Nie pytajcie, ale Trzeba zrobić to tak. We, weź. Yy, yy, gdzie ja miałem pe pędzel? E, yy, znaczy wałek. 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 Tutaj. No bierz ten wałek, dobra. No i malujemy dach. Tutaj tak. Tutaj tak. To będzie do poprawki. Już trzeba nabrać, bo oczywiście wałek szybciej schodzi. Ale więcej maluje. I jest tylko za pięć złotych, więc w tej grze, więc polecam ten wałek. Szybciej możecie malować i różne rzeczy. Mhm. Znowu trzeba nabrać, więc nałaczamy i, i malujemy. Za, jak skończę, to wam pokażę, dobra? Jak tak, to, to zaraz wam pokażę finalny efekt tego O H V. Oto finalny efekt tego pojazdu. Tutaj będę, yy, znaczy tu, tutaj będę jeszcze domalowywał na czarno, ale jak na moją tą, to jest, jestem za, ja jestem zadowolony z tego. Biały dach, czarne te, yy, białe drzwi, czarna maska. Jak oceniacie? Yy, jak dobrze, to dobrze. <sighs> Oj, podłoga, podłoga. Hmm. A no tak, nie mam mm, materiału. No to co, żegnam się z wami i wrócimy w kolejnym odcinku, czyli w szóstym. Na razie.